Same tenory się ustawiły. A to oni co jakiś śpiewają? Tenory.
Hymnu chuligana nad morze rodem co? Między zdrojach wychowani swoje miasto
Jadą. Wężykiem. Tylarierą.
Naprawienie.
Tylarierą jechali.
No, <laughs> Erka nas rozpędziła.
Co się stało?
No samochód jechał, co? No chciałem zjechać równie.
Ale fajnieście tą tylarierką jechali.
Tak?
Jedzie Dusia.
Hej!
Cześć. A tutaj budują nowy most na Karcie Burz. Zaczęli pracę już. Zaczynają nawozić ziemię. I roboty jakieś są. Tu jest ten stary most. On chyba niedługo pobędzie. Bo tutaj będzie drugi. Mają go w tym roku skończyć.
Ten mazak!
A to nie, ale słuchaj, załóż, żeście wczoraj nie był na falochronie.
A może dzień kąpiel?
Wracała dziewczyna z takim dekoltem i takie długi jej wypad jeden, wiesz, i o ramę pierdolą.
Oj, brzytwa to jest w Bereźniku jeden.
Ale tak poważnie, miała taki dekolt i takie dwa wiszące, takie ogromne. No to co robimy? No to tak jak na żużlu.
No, idziemy?
Jak na żużlu. No 3, 4, no powoli, żebyśmy byli równo.
I tylarierą, tylarierą.
Mogę
A ona się boi, że kogoś uderzy.
Zamiast ruszy, to rozumiesz, powywraca połowę.
To nie wyszło.
I tylarierką.
Anula się spóźnia, bo się boi ruszyć.
Nie no, zawsze jest lider, nie?
Już chodzimy?
Jesteśmy na falochronie. Złażą wszyscy.
Słuchajcie, mamy wszystkie zdjęcia z czerwoną tą.
Ten sobie nie lubi, że musiałem wziąć.
A dlaczego nie mamy z zieloną?
No ja właśnie nie wiem.
No musi pojechać.
To ja właśnie nie wiem.
No ja mam.
No ja też mam.
Ja nie.
Ja mam.
A wiesz, to ja ci dopiero tej pokazałem.
No to powiedziałeś, tak, tak, tak.
Tam fajny rezerwat przyrody, paproci jest w rezerwacie zwierząt zajebista.
Tak.
Robimy chodzi.
Pięknie to jest.
Mam, nie, mam. Mam muzykę wszelaką.
Pogoda piękna.
Nie, chodzi o to, Jurek, przyjechali w taką
Podpasowała nam pogoda. Dzisiaj jest wtorek. Wczoraj był poniedziałek.
porozmawiać ze sobą, bo dlaczego to nie tak długo. Bułki, masło, ser żółty i 2 litry mleka tego jeszcze butelki żółtą
I za ile przyszedłeś?
Co ona tam fotografuje?
Za ile tygodni przyszedłeś?
po 2 tygodniach wróciłem. Ale resztę przyniosłem.
A, tam taka łódź jest.
Ciśnięty.
No nie byłaby sobą.
Ale mam kolegów maratończyków właśnie takich, którzy matka mi przyniosła 30 butelek od piwa, nie?
Hej! Hej!
Uwaga!
Hej!
Ja kiedyś jak pojechałem na Wielką Włóczęgę, to nie powiedziałem, że zielonego. Tak było? Ale kurde, dworze przed nami.
No i pojechali wycieczkowicze. Na drugą wyprawę się wybieramy na tą drugą stronę. Do tej zielonej stawy. Tam pojedziemy sobie.
Trzeba uważać, żeby w jakąś śliską kupę nie wleźć. Trzeba zobaczyć, bo Anula daje koniowi.
A ona... Idę dalej zobaczyć, bo podobno Anula koniowi daje. No, zobaczcie jak Anula rozmawia z koniem i mówi, że mu da.
Czekaj, ja mu chleba dam.
Tak.
Obie dziewczyny są chętne, widzę.
Jak dajesz koniowi?
Czekaj, ja biorę łapał. Aparatu. Czekaj, ja tylko wyciągnę.
Ona musi wyciągnąć. A to jest ciekawe, bo ja muszę sfotografować, jak ona wyciąga.
Nie, tam taki mały jest ten.
Taki cycek mały.
Taki mały u góry. U góry, tu, nie ten.
U góry po prawej stronie.
Bliżej ciebie, bliżej ten.
Takie przesuwane coś.
Tu się przybliża. Właśnie, wyłącza, to zdjęcie robisz, no. Czekaj, ja tylko tu muszę gdzieś wyjąć ten.
Ty dawaj spód.
No czekaj, bo gdzieś tu na dole mam ten chleb.
Dawajcie temu koniowi. O, zobaczcie, jak Dusia daje koniowi.
Koniowi daję! <laughs> No idź tą mordą dalej.
On nic nie zrobi, nie przejmuj się.
Kurwa.
Nie bój się, daj mu.
Daj mu koniowi, daj.
Caryca dawała i żyła.
To tyle nie. No dobry konik.
Cicho, bo się pali.
Przygotowanie
Głowy rzuca je umał.
do rozpalenia ogniska. Wszyscy robią jak tylko mogą, żeby się ognisko paliło.
Tak.
A Jurek to jest daleka i dmucha.
A młody reżyser na gotowicę przyszedł.
Tak.
Wiecie, skąd te druty są? Czy nie wiecie?
Słuchajcie, to jestem najstarszy w tym gronie, jestem im proszę szacunku.
Worek ktoś tu spalił.
Kto? Ty najstarszy?
Cicho, bajer tam.
Się pali?
Dobra, ale myślisz, że te
Muszę coś... To.
No.
jasne też takie?
Zaczyna się palić pomału.
Taka odkowa jest, coś od.
Aha, to ktoś specjalnie przyłożył.
Tak.
<laughs> Ja wywaliłam.
To rozumiesz oponent. Dlatego
Tych więcej nie dawaj, to już teraz trzeba, no bo to później kiełbasy na tym nie usmażysz. To znaczy usmażysz, ale nie.
A zobacz, zobacz, patrz, o, tak ma tamte kamery ustawia, zaś te kręci. Dobrze jest, nie?
Tamten na rowerze, zobacz.
<laughs> Jerry Jakuba pali, tak.
O. Jurek z długopisem szaleje.
Jerry Jakuba pali.
Jurek chce zobaczyć mego długopisa?
Tak.
A.
Już zaraz.
Pisaka!
Ogień się rozpala, dymi się na razie, ale się rozpala pomału.
No też to jest minus kurwa, ale po co? Żeby to odczepić i zaczepić tam.
No ty masz kurwa, ale chcesz też, żeby to ściągnął? No to ja ściągnę, zobaczymy, czy pasuje. Patrz, całą gumkę, no ty.
Nie pasuje tutaj, widzę. A może zobacz.
Mam gumkę. To żeby mi spadało, rozumiesz, bo mi spadało. Pamiętam, że zgubiłem to w koło, to koło.
Ryki się rozbiera już.
Pewnie, w końcu mors, nie?
A masz kostium?
Kurna, pozwól.
Woda jest.
Nie ma, to ja...
Mors jest.
A ja na kolasa mogę się wykąpać, co by tam?
Naciskasz to albo to tu. Ale miałem Amerykę, miałem.
No, zaczęło się grillowanie. Pierwszy raz w tym roku, słuchajcie.
No, otwarcie.
Otwarcie.
Witamy wszystkich, co nas oglądają.
Parasola.
Całe GB.
Otwarcie parasola w ty.
Tylko się tam nie uślinić, bo kiełbasy super są.
Tak.
Parasola, świeć tutaj, o.
O, a zobaczcie duśki kiełbaska jaka.
Zapraszamy wszystkich na kiełbaskę. No, co, nie podoba się?
A żeś se zrobiła takiego.
Podoba się.
<laughs> Ona została nadziana na pal.
Otóż to.
Jaki ciepło.
Ale Ameryczka, Ameryka, ach, spodnie mi spadły.
O.
I Wojtek niech żałuje, taką parówę dostał to.
Wojtek żałuj, taką byś, kaszanę byś taką dostał, że głowa boli.
A, to ja zadzwonię, zobaczę.
Co?
Lecha kończyła mówiła.
No ja do niego też dzwonię, on na ryby.
No tak, tak.
Tu masz fajny sos.
Dajemy radę, zobacz.
Spadło ci.
Nie,
A czekaj, ty, tam jest taki, tam jest tam u mnie ketchup z musztardą, jak chcesz.
Słuchajcie, tam jest ten, Ryki.
Otwórz sobie.
Tam jest ten cacyk taki.
Kurde, wszystko jest, okej.
Słuchajcie, Daj ten aparat.
No.
Do wszystkich tych, co tam są teraz po drugiej stronie, mam nadzieję, że w sezonie jak po naszym zlocie, Może przyjedziemy tutaj wszyscy i sobie zrobimy jakiegoś wspólnego grilla.
A będzie jakiś? Zapraszamy, bardzo by było miło.
No.
Wszystkich naszych z GB.
Autobus bez roweru.
Jak?
Bez roweru.
Propozycja była rzucona, Dusia propozycję rzuciła, wy nas to rozważyć prosimy.
Tak.
Propozycja ten, na forum.
No nie odbiera, widzisz?
On puści to na tym.
Jurek szuka chrustu, bo dostał od Dusi OPR, to poleciał za chrustem, kurde.
Ja pamiętam.
Roku. Wcześniej Jurek przyjechał tam tylko. Powiem wam, że krótki tam Wiking tam stał, kurwa.
Taki Polina był jeden, nie? Dwa
Nie, ten kołek stał trochę tam chwilę. Chwilę miał taką.
Wiecie, powiem tak, Waldek ma mi przywieźć fleksa tego na baterię. Też jak przywiozesz na piłkę na fleksa, tylko brzydź, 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 brzydź.
No.
Tak.
Chłopcy na co?
Nie, tam te! Jak przywiezie mi tego fleksa autentycznie, no mówię.
Ja myślałem, że te pręty popierdala.
Co?
Że te pręty potniesz.
Gdzie mój kijek? No, dobrze to nie było.
Ale przetworzonego mleka nie możesz jeść?
Jurek, jak jest?
Ty,
Jak jest?
Ameryka. Słuchaj, nie, Ameryka, Ameryka, to chciałem powiedzieć, że ty nagrywasz, to nie powiem. Ole gorące.
Nie, nie, tam ta cebulka tam się usmażyła.
Czarne wursty.
Tam nie, wszystko się, w żołądku się wszystko wy...
No, nareszcie siądę.
Słuchajcie, tu jest...
Ty już następną se włóż.
Tu jest...
Tak.
Słuchajcie, tutaj jest ten ketchup z musztardą, jakbyś ktoś chciał, tu, o tu.
Ty włożyła.
A nie takie piździurki jak ty masz. Takie niby kiełbasy.
Bo Bo my jemy z apetytem, a nie z tym.
Niby kiełbasy.
A nie z pazerności.
Pazerności to im ja.
Dlaczego?
No bo daj mi się jeszcze.
Lilka ci nie da wczoraj kolacji?
Lilki nie ma. Położyła laskę na mnie.
Nareszcie.
No.
Panie reżyserze, no więc tak, my wszyscy tutaj uzgodniliśmy, że
No. Pan reżyser nagrywa teraz.
w tym roku nasz zlot odbędzie się tak jak w zeszłym roku w Nemo. My wszyscy jesteśmy za. A jeżeli się komuś nie podoba, to niech się na forum wypowie na ten temat. Oczywiście ten nasz kolega olał nas i powiedział, że jak w Sejmie zawsze jest ktoś, kto mówi na nie, to on też. O, zobaczcie, zobaczcie, poszedł, tak,
Nie, ja się... Nieprawda, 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 ja powiedziałem, wstrzymuję się od głosu.
cała prawda. Powiedziałeś, że ty się nie będziesz wypowiadał.
Ale brzytwa, jesteś...
Najlepiej, o, uciekać rakiem, tak.
No, jesteś za czy nawet przeciw?
No.
A ja powiem
A to Wałęsa mnie...
A on ma przesłanie.
tak.
No.
Ja powiem tak, jestem za, ale się nie będę wypowiadał, bo się najadłem
O, no zobacz, zobacz.
O.
kiełbasy i mi się leżeć chce.
Zobacz, zaraz rower spali, a ty już licznika nie dostaniesz.
No.
Już mam założony.
<laughs> To teraz możesz gadać. No i także wszystkich pozdrawiamy.
Tak.
Serdecznie.
Dzisiejszy grill udał się.
Był bardzo.
Rozpoczęcie sezonu było zarypiaste, także szkoda, że was nie było.
Otóż właśnie to.
O,
Żałujcie bardzo.
Się bardzo, że jeszcze nie dołączyli.
żałujcie, ale było super.
Tak.
Zaraz wracamy, bo już widać niebo się chmurzy. Musimy spadać do domu.
Tak, tak, tak.
Bo zanim dojedziemy, temu kopa.
Komu w drogę, temu bije dzwon. Temu kopa.
<laughs> No.
A kto rano wstaje, ten ma przechlapane.
Pozdrawiamy was wszystkich.
Hej, hej!
To rano wstaje, to ma przechlapane.
Trzymajcie się.
Brzytwa nie jest, już się tak obżarłeś, że...
No.
Zostaw dla Jurka! Dla którego?
No.
No i zakończyło się rozpoczęcie sezonu rowerowego. Super było.
Kogo to jest woda, panowie?
Moja, napis.
Mogę wira?
No co, oczywiście.
Bilet powrotny. No my jedziemy przecież do To ten raz?
P, B, P, B.
Ognisko się dogasa, trzeba będzie go dogasić.
A która jest godzina? Co ty chcesz czekać?
T, T.
1:30, ty chcesz do 6:00, do 6:30 czekać?
Nie, no to jak chcecie, no.
Nie.
Kamila odwrotnie papieros.
No i skończyło się. Fajnie było, się skończyło.
Stańcie tu wszyscy blisko.
Ale uroczyście oświadczam, że sezon rowerowy otwarty.
Chodźcie, piosenka.
Stańcie to się blisko, bo ja tu nie mogę zrobić tak jak tam.